Dzień dobry, witam was ja i moja nieodgnieciona z pianki grzywka. Tak chyba lepiej, mam lusterko tutaj obok. W lusterku wyglądam zawsze fajnie, a jak patrzę potem na nagranie, to niekoniecznie korzystnie wyglądam na nagraniu i mnie to strasznie denerwuje. Wow, jestem taka piękna, jak na siebie patrzę na nagraniu już niekoniecznie. Płaczę. W ogóle byłam w sklepie i prócz chipsów masło z solą, wiejskie ziemniaczki. Kupiłam też sobie 3 opakowania herbatek. Były zielone jakimś cudem. Patrzcie, co mam. All ever wanted, all ever needed is here in my arms. Jeszcze nie piłam nic nigdy z tej marki, więc może być różnie. Różnie też może to wyglądać. Dobrze, że ostrości nie ma. Jeszcze jej sobie akurat nie zaparzyłam. Teraz mam taką inną z saszetek, niech będzie, z wiśniami. Ja jestem ogólnie bardzo uprzedzona do wiśniowych herbat, bo kiedyś miałam sypaną, oczywiście czarną. Jeszcze nie wiedziałam, że czarna sypana szkodzi mi tak samo jak każda torebkowana, czyli kiszki mnie po niej bolą. I sobie właśnie kupiłam czarną z migdałami i wiśniami. Pachniała może całkiem średnio, trochę jak taki tytoń aromatyzowany wiśniowy, a w smaku była okropna. A ta zielona, tak jak sobie już podpijałam, dałam 2 łyżeczki cukru, no całkiem spoko jest. Kupiłam też szałwię, podobno ma być na gardło, jakby mnie miało boleć, a przyznaję, że czasem jak dłużej nagrywam, to trochę mi to gardło siada i taka normalna herbata nie zawsze mi pomaga, choćbym nie wiem ile tam cukru wsypała. Czuję ogólnie, że jeszcze mam trochę wilgotną grzywkę. Obecnie nie tak łatwo jest mi się zdecydować na horror, jaki chciałabym akurat danego wieczoru nagrywać, więc posłużę się losującym kółeczkiem. Wpisałam tutaj tytuły akurat na które, nie wiem, do których czuję akurat teraz pociąg. Mam ochotę też zrobić taki w sumie maraton nagrywania dzisiaj, więc możecie liczyć na pewnie same horrory w najbliższym czasie. Okej, let's go! Ale trochę głośno. Jedziemy na tyle, mamy plecaczek, więc podejrzewam, że jesteśmy, nie wiem, uczniem. O, jakaś karteczka. No jest karteczka, nie mogę nic z nią zrobić tak naprawdę. A, spacją interakcje są, okej, dobra. Dobra, typek śpi. Śpi, on śpi. Ojej, taki font, że troszkę muszę się oddalić. Co powinnam zrobić? Obudzić go? Nic nie robić. Zostawmy go. Kaczuszka! I różyczkę ma w dziobku.
Just a duck. To tylko <laughs> kaczucha. Wygląda na chorego. Czemu my w ogóle zaczepiamy <laughs> ludzi? Znaczy, no, jesteśmy w gierce, ale czemu zagadujemy do ludzi w autobusie? Ci ludzie nie chcą z nami mieć żadnego kontaktu. Nie chcą nas obok siebie. Czemu my takich zaczepiamy? Czemu mamy możliwość ich zaczepiać? Okej, zagadajmy do niego. Haha. O, hello there! Cześć! Nie zauważyłem cię. Motion sickness, choroba lokomocyjna. Wiesz, nie siedziałem tutaj przez przynajmniej pół dnia, wracając do domu. Spędziłem 2 lata pracując za granicą. Praktycznie nie odzywałem się do mojej rodziny. Gdyby nie mój przyjaciel o tutaj, pewnie umarłbym z samotności. Przedstawię go mojej rodzinie. Mam nadzieję, że to jest przyjaciel kaczka, a nie coś więcej kaczka. Myślę, że go pokochają. Szczególnie moja mama i siostra kochają zwierzątka, haha. Słyszałem, że takie pogawędki mogą odciągnąć moją uwagę od choroby lokomocyjnej. Czuję się troszeczkę lepiej. Chyba. W każdym razie dziękuję za wysłuchanie mojej historyjki. Proszę, weź to. Kawkę nam dał? Kupiłem tę kawę, zanim wsiadłem do autobusu, ale czuję, że nie mogę jej w tej chwili wypić. Czy to my jesteśmy chorzy, czy on? Jak ja mam to przeczytać <laughs> nawet? Okej, leave him be. Mamy kawkę. Nie zamierzam jej pić. Nawet nie wiem, jakbym miała ją wypić. E, spacja, backspace, tab, caps, nie? Okej, tabem ukryłam. No to zagadajmy już do wszystkich. Śpi. Okej. Wake him up. Wake me up. Nie powinnam budzić go bez powodu. Aha. Ale ja go chciałam obudzić. God damn, jaka gruba gazeta. Wydaje się smutny, niepocieszony. Zagadaj do niego. Niech się potoczy fabuła. A, co tam, młoda? Chcę jakoś zabić czas, czytając tę gazetę. A wcześniej za bardzo się spieszyłem i wybrałem nie te, co trzeba. Wciąż jest Świeża, teraźniejsza, ale nie od mojego ulubionego wydawcy. Dlatego ta się. Przepraszam za moje tłumaczenie, ale ja się nie dość, że stresuję, to jeszcze tak, co to słowo znaczyło? <laughs> Przepraszam, to nie jest twój interes, tak poza tym. Może mi powiesz, jaki to jest wydawca? Los Angeles Times? Nie wiem, oczy mnie bolą od tych pikselków troszkę. Czy mogę teraz ten liścik przeczytać? Nie, to są pewnie nasze notatki na lekcję. W ogóle jestem bardzo odważna, bo nagrywam przy oknie otwartym, lol. Kaczuszka. Wtedy jak kliknęłam na kaczkę, też ktoś do kogoś dzwonił. Z panem tym mogę porozmawiać? Pan tu coś widzi? A wydaje się być bardzo skupiony. A zagadaj do kierowcy. Najwyżej w drzewo jebniemy. Nie przeszkadzaj mi, kiedy prowadzę, młoda. Wracaj na swoje miejsce. Czy mogę wyjść z autobusu? Should I leave? Yes. Zakończenie 1 z 5. Wróciłam do domu. Wysiadłam tak o, bez zatrzymywania autobusu. Nie mogę nic zrobić z tą kawką. <gasps> Może jemu dam kawkę. Śpi. Wake him up. No ale mam kawkę. Chcę mu dać kawkę, to się może obudzi, lol. O, i teraz mogę dać kawę temu kierowcy. Daj mu. Najwyżej on straci przytomność. A? O co chodzi? O, to dla mnie? Jak miło z twojej strony. Skoro o tym mowa, całkiem lubię Starbucksa. Zawsze biorę sobie takie co nieco na nocne zmiany, tak jak ta. To jest noc? Myślałam, że jedziemy w ciągu dnia. Ale będę musiał z tym zaczekać do ostatniego przystanku. Do pętli? Picie bądź jedzenie na służbie są przeciwko zasadom, wiesz? Jako podziękowanie daj mi opowiedzieć sobie fajną historię. Miasteczko, w którym teraz jesteśmy, wprowadzała się tu kiedyś szczęśliwa rodzinka. Byli mili, byli radośni, byli troszczący się? Troskliwi. Byli troskliwi. Cokolwiek by ci sąsiedzi nie powiedzieli. Aż w końcu pewnego dnia matka i córka zostały zamordowane. Ich oczy zostały wyłupione. Sprawca do tej pory nie został aresztowany. Reszta członków rodziny zaginęła. Niektórzy mówią, że on jest martwy, czyli tatuś, tak? Troje ich było. Niektórzy mówią, że stał się zabawką dla tego psychopaty mordercy. Co za plotki. Ha, ha, ha. Troszkę za dużo Jak na zabawną historyjkę, co nie? Ale ani trochę tego nie zmyślam. Możesz poczytać o tej sprawie w tej gazecie. Weź ją, jeśli chcesz. Skończyłem akurat czytać. O, wzięłam. O, wiem, mogę mu ją oddać. Daj mu gazetę. A, taka gazetka. Dokładnie taka, jakiej szukałem. Dajesz mi ją? Bardzo ci dziękuję, młoda. Masz, weź to. To są ciasteczka imbirowe. Moja córka kiedyś się kochała, ale nie mam ochoty teraz jeść. Bardzo dobrze smakują, zapewniam cię. Są w stanie nawet zredukować symptomy choroby lokomocyjnej. Ale z tego, co widzę, ty nie masz z tym problemu. Ale wiemy, kto ma. Pan Kaczuszka. Daj mu ciasteczka. O, to dla mnie? Dziękuję, ale niezbyt dobrze się czuję, by teraz jeść. Ale ja chcę się tego pozbyć z inwentarza, proszę. Weź to. No dobrze, spróbuję troszeczkę. O, ten smak! To imbir. Wow, czuję się o wiele lepiej. Jesteś moją wybawicielką. Nie jestem w stanie dość ci podziękować. W mojej walizce jest pewna pamiątka, którą kupiłem. Możesz jedną sobie wziąć. Aż się boję, jak się z tym dokonuje interakcji, że jak... O! A big suitcase, wielka walizka. Przeszukaj. Znalazłam stare nożyczki, doniczkę na kwiaty i linę. Co z tego niby jest pamiątką? Okej. Co powinnam wziąć? Nożyczkami możemy się obronić i jednocześnie też przeciąć liny w razie czego. Jeżeli zabierzemy liny, nie będzie mógł nas związać, jeżeli takie coś mu przyjdzie do głowy. Ale będzie mieć nożyczki. A co z doniczką, z kwiatkiem? Nie wiem, czy być wdzięczną, uprzejmą osobą i wziąć doniczkę z kwiatkiem, czy być rozmyślna i wziąć i linę, i nożyczki. Nie wiem, weźmy nożyczki. Mogę... Dlaczego ja mogę kliknąć na kaczkę?
To on miał być potworem, nie ja. Klikłam kaczkę. Halo? Halo? Kaka! Kaka z nożyczkami. Włączyć radio, tak? Starczy tego klubu w Berlinie. Kebaba zrobiłam w samym autobusie. No i masz, nie obudził się. Karteluszka, możemy ją teraz wziąć. Ty to zrobiłaś! No wiem, wow. Moja zbyt mocna zdolność do przewidywania rzeczy to zrobiła. Zgaduję, że teraz mogę sobie po prostu stąd wyjść. Czy powinnam wyjść? Tak. Zakończenie drugie z 5. Zaginiony przystanek. O, notatnik. Jest tu napisana tylko jedna linijka. O, no proszę. To, co będziesz trzymać w dłoni, zadecyduje o twoim losie. Okej, zaglądamy ponownie. Weźmy tym razem linę. Zobaczmy. Najnowsze odkrycie. Rozwiązanie sekretu Wiktorii. <laughs> AI rozwiązuje problem autobusowy. Prawa mordercy w mieście XXX. Nie znaleziono żadnych nowych poszlak co do winowajcy. To wciąż nie oznacza, że jestem bezpieczny. Dobra, no to wyłazimy. Zobaczymy, co nas czeka. To, co mamy w ręce, zadecyduje o naszym losie. Nie podoba mi się to. Ja się nie umawiałam na łażenie w ciemnościach. Oh my fucking god, ja tutaj błądzę. A wystarczyło to zrobić. Co powinnam zrobić? Użyj tej liny, nie rób nic. Aż tak krytycznie do siebie podchodzimy? Zakończenie czwarte z 5. Mama, siostra. Przepraszam. Mamo, siostro, przepraszam. Okej, bierzemy wazonik. W sensie doniczkę z kwiatkiem. Wychodzimy.
I myślę, że też nie muszę się za dużo błąkać. O. Umieść doniczkę z kwiatkiem tutaj. Okej. O. Zakończenie 3 z 5. Niech twoja dusza spoczywa w piekle, ojcze. Okej, mam tę kawkę i damy ją teraz temu typkowi. Ach, tylko nie ta gazeta. Jak się okazuje, chodziło o gazetę. Daj mu kawkę. Co? To dla mnie? Trochę wystygła. Preferuję gorącą. Ale może będzie pasować do moich ciasteczek. Dziękuję, młoda. Proszę, weź ten kawałek pizzy. Nie pytaj gdzie, ani dlaczego go przy sobie miałem. Gdzie go trzymałem. Są pewne rzeczy, których lepiej nie wiedzieć. Zjedz ją albo zrób z nią cokolwiek tylko chcesz. Nie obchodzi mnie to. Tylko na Boga nie dawaj jej zwierzętom. Tak jak na przykład kaczce. Właściwie to dlaczego w tym autobusie jest kaczka, ha? <gasps> Cipi, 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 cip. Nakarm kaczuchę. Kaczka się opiera. Co powinnam zrobić? Wmusić tę pizzę w nią, czy się poddać? Już gorzej być nie może. O! Uciekła. Kaczka dokonuje zbrodni wojennych. Kto by się spodziewał? Kocham kaczki, jakby co. Kaczki są bardzo chaotyczne. Weź tego kwiatka. Proszę. Już nie mogę? Hej, co zrobiłeś z mojemu przyjacielowi? Nie powinienem dotykać tego bez pozwolenia. Ta cholerna kaczka! Upiekę ją, jeśli jeszcze kiedykolwiek ją zobaczę. Może lepiej nie? Ale widzę, że tu coś jest. A. O! Zapalara. Z tobą nie rozmawialiśmy. Śpi. Obudź go. Wake him up! Czego ode mnie chcesz, młoda? O, to zapalniczka. Tak, to moja. Prawdopodobnie wypadła przez te hamowanie nagłe. Dziękuję za jej podniesienie. Ta zapalniczka jest naprawdę dla mnie ważna. Chciałabyś papieroska? Okej. A, szkoda. Żadnego papieroska dla ciebie. Już dłużej nie palę. Zastanawiasz się, czemu wciąż trzymam tę zapalniczkę? Bo to podarunek od mojej córki. Bardzo ją cenię w imię pamięci mojej córki.
I mojej żony również. Daddy? Czyli, że to ty wymordowałeś rodzinę, czy ty jesteś tą zabawką tego mordercy? Ja już nie wiem. Bo ten facet, który czytał gazetę, widzieliśmy, że miał wyłupione oczy potem w tym pierwszym przypadku, jak wzięliśmy nożyczki do kaczki. Daddy? Ty! Przeszedłeś przez dosyć dużo, prawda? Twoje oczy. One wszystko mówią. Złość, zwątpienie, żałoba, żałość i samotność. Tak jak ja wtedy. Po tym jak odszedłem ze służby, myślałem, że znajdę sobie gdzieś spokój. Z nową rodziną. Ale to nie potrwało długo. I moja córka i żona obie umarły w wypadku. Obwiniałem siebie o to, że zabiłem je. I zajęło mi to naprawdę dużo czasu, by przezwyciężyć i pozbyć się myśli, przez które chciałbym ze sobą skończyć. Zdecydowałem, że zostawię ten ból i pójdę do przodu. Kiedy patrzę w twoje oko, kiedy patrzę w twoje oczy, widzę nieskończoną ciemność. Nawet jeśli jest słabość, jest też światło, <laughs> jest też light. Więc gdzieś tam w głębi tak naprawdę jesteś dobrą osobą. Nie mam pojęcia, przez co przeszedłeś, ale mam nadzieję, że nigdy się nie poddasz. Możesz to wziąć. Daję ci część mojej duszy. Może do niczego ci się nie przyda, ale jeśli kiedykolwiek na nią spojrzysz, po prostu pamiętaj, że jest przynajmniej jedna osoba na tym świecie, która życzy ci najlepiej. I tą osobą jestem ja. Daddy, mogę go podpalić? I nie zapomnij, palenie jest złe dla ciebie, młoda. To jest mój tata, czy ja jestem mordercą? Bo ja już trochę zwątpiłam. Wysiadamy. Tak, chcę wysiąść. O. Okej, pojawiła się tym razem budka telefoniczna z 911. 911. Press enter. Hello, this is 911. Dzień dobry, tutaj 112. <laughs> Chciałbym na siebie donieść. Chyba tak, takie jest znaczenie. 5 z 5. Prawda. Czyli co się stało? <laughs> Myślę, że nie ma co się rozpowiadać nad tym, co widzieliśmy. Nie jestem wam w stanie powiedzieć, kim jesteśmy w tej sytuacji. Być może jednym i drugim, kurczę. Koncept na pewno bardzo fajny. Kaczucha była przewspaniała i będzie mnie dręczyć sumienie za to pierwsze zakończenie, nie powiem.
I za to wciskanie kaczce pizzy też będzie mi gryzło sumienie. Jedna irytująca rzecz jest w tej gierce, czyli nie mogę wczytać sobie od pewnego momentu, tylko musiałam, tak wiecie, dostawać kawę, dawać gazetę i tak w kółko, w kółko cały czas to samo musiałam robić, żeby dostać różne zakończenia. No ale dobra, uznajmy, że to my byliśmy mordercą i okej. Na pewno byliśmy mordercą, ale teraz nie jestem pewna, czy byliśmy córką, czy synem, czy mordercą, kimś z zewnątrz.
Który kurwa jest synem kogo?
Mój poziom dedukcji dzisiaj nie jest należyty, wybaczcie mi. Pa, pa!